Cześć! Rozwiązanie tego zadania podzielę na dwa odcinki. W pierwszym odcinku podam ogólne informacje, które pozwolą Ci zacząć rozwiązanie tego zadania. Natomiast stworzyłem jeszcze odcinek bonusowy dla osób wspierających kanał i tym osobom będę pokazywał szczegółowe obliczenia. Jeśli chcesz dołączyć do wspierających, to na ekranie końcowym lub pod tym rozwiązaniem w opisie znajdziesz link do tego potrzebny. Wystarczy, że wybierzesz dowolny próg wspierania i natychmiast stajesz się wspierającym i dostajesz dostęp do wszystkich opublikowanych przeze mnie zadań. Pierwsza rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę w zadaniu, definicja i podstawowa własność równoległoboku, każdego równoległoboku. Otóż równoległobok, zapamiętaj, to taki czworokąt, który ma dwie pary boków równoległych. I teraz korzystając z własności wektorów mamy pokazać, że skoro podane są takie współrzędne wierzchołków, to ten czworokąt jest równoległobokiem. No tutaj podpowiadają nam um, sposób rozwiązania, ale jakieś obliczenia muszą się pojawić i musimy się zastanowić, kiedy dwa wektory są równoległe. Jaką cechą mus- muszą się charakteryzować, żeby były równoległe. Zapamiętaj, że dwa wektory równoległe mają dokładnie takie same współrzędne. Mówiąc oczywiście o współrzędnych, myślę o współrzędnych wektorów. Natomiast jak te współrzędne wyznaczyć, jak pokazać, że dana figura jest równoległobokiem, to już przedstawię w odcinku bonusowym.